Witajcie w dzisiejszym, prawdopodobnie już świątecznym odcinku. Z tego też względu poważna inwestycja. Trzeba zrobić przy rozrzutniku takie wyżłobienia na wałku, jak tutaj są przy tej chyba pompie od cyklopa. A to wszystko po to, żeby można było założyć wałek nowszego typu, bo ten starego już się rozlatuje. Dlatego też ta stara pompa potrzebna mi jest na wzór, żeby zrobić takie same wycięcia w tych frezach. Wymierzyć to i zrobić identiko. Idziemy. Robota akurat w sam raz na taki czas. O, to, to. Oprę na beczce to będzie wygodniej działać. A u was jak tam święta mijają? Tak w ogóle to wszystkiego najlepszego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Radosnych i wesołych świąt wszystkim życzę. Ale póki co zobaczmy, co się tutaj dzieje. Hmm. Jak widzicie, nie ma tutaj możliwości założenia tego nowszego wałka zatrzaskowego, bo nie ma, kurde, wyżłobień w tych frezach. Się je zrobi. Tylko mniej więcej trzeba wiedzieć, gdzie. Po to mi właśnie tutaj to jest potrzebne. Ale zanim zaczniemy frezować, podzielę się z wami wesołą nowiną. No normalnie można powiedzieć, że cud się stał. A co dokładnie? Kombinerki się znalazły. Kombinerki, które zginęły w maju dziewiętnastego roku i mimo szeroko zakrojonej akcji poszukiwawczej z wykorzystaniem drona i wykrywacza metalu nie udało ich się odnaleźć. Sama natura ich oddała. I to dosłownie, bo mam tu na myśli zarówno przyrodę ożywioną, jak i nieożywioną. Spójrzcie chociażby na to drzewo. Jarek, kto je tak załatwił? Jakiś myszojeleń albo łoś? No już bardziej prawdopodobne, że łoś, bo na takiej wysokości, żeby drzewa łamać, to raczej takie coś większe musi być. Ale do czego zmierzam? Otóż jak widzicie, kombinerki leżą przy samym drzewku. Jak to drzewko jeszcze rosło przed pojawieniem się, załóżmy, tego łosia, to tu wszędzie były, kurde, gałęzie i nie było podejścia, żeby przykładowo wykrywaczem metalu je tutaj znaleźć. Ale zapytacie pewnie, Jarek, jak to się stało, że teraz je znalazłeś akurat przypadkiem? Jak widzicie, obok leży jakaś dykta i nie, nie, nie leży tu przypadkowo. Robi ona za lądowisko dla drona, ponieważ wczoraj kamerzysta pokazywał mi, jak się dronem lata. Bo ogólnie nawet kamerzysta powiedział, że mogę sobie nagrać kiedyś taki odcinek, jak sobie latam dronem. Co ma za drona? Takiego mini ćwierćkilowego. Ale wracając do kombinerek, po prostu szwendając się tutaj w okolicy lądowiska, znalazłem je. Kurde.
Bo teraz nie ma trawy, nie ma niczego. Po prostu dało radę. Jarek, a może ty je podrzuciłeś? Nie, ja nie oszukuję swoich widzów. Poza tym widać, że one leżą. No ile one leżą? Dwa lata prawie. No udało się i tyle po prostu, no. Spróbuję je zgiąć. Nie ma opcji. Ja to lubię takie klimaty. Spróbujemy je trochę rozruszać, zobaczymy, czy po dwóch latach coś z nich będzie. Popsikamy W D. O, brakuje tu trochę plastiku. Mogły tu oberwać nożykiem od kosiarki rotacyjnej. Spróbujemy je trochę rozgiąć. Oczywiście, żeby nie zepsuć. Nie, nie ma szans. Nie chcę je zepsuć, bo to historyczne kombinerki. Zaleję je, kurde, nie wiem, ropą, rozpuszczalnikiem, żeby się odkażały. Później rozpuszczalnik wleję z powrotem do butelki. To niech się odkażają, aby bierzmy się za rozrzutnik. I teraz tak, nie muszę ściachać wszystkich frezów, bo wystarczy jak tylko jeden zrobię. Nie mam mazaka, muszę tak smyrnąć tylko. I teraz suwmiarką sprawdzam, żeby się pokrywało to z tą pompą. No, no trzeba szlifować. Nie myślałem nawet, że tak łatwo się będzie w tym rzeźbić. Zdawało mi się, że tu ten metal jest bardzo twardy, a to jednak się poddaje. No, sprawdzimy, czy to się udało, czy nie. O, no pewnie, że się udało. Już wskoczyło. Jakby to wręcz fabrycznie było zrobione. Bomba. No tylko teraz tak, nie ma sensu każdego freza tak obcinać, bo i po co. Yy, obetnę tylko z drugiej strony, żeby było łatwiej zapinać. Bo może wyjść tak przy podpięciu, że ten frez będzie u dołu, no to po co się tam schylać, zaglądać, w który trzeba trafić. Tak to będzie zawsze prościej. O, tu trzeba staranności, bo stąd wałek spaść nie może. Jak spadnie z ciągnika, to się nic nie dzieje, ale jakby stąd spadł, to narobi szkód. Wskoczyło aż miło, luzu żadnego. Tak ma być. To zobaczmy, co u kombinerek. Gdzie są kombinerki? O, ruszyły się. Dobra rzecz jednak ten rozpuszczalnik. Żeby je tam zostawić na jakiś czas. O, chodzą.
Niech się jeszcze pomoczą. No, w międzyczasie wstawimy sobie kawkę, a ja pokażę wam jeden prosty trik. Jak pozbyć się sznurków z wariatorów w rozrzutniku? Chociaż widziałem na internecie, że nie tylko ja tak robię. Potrzebna będzie oczywiście szlifierka z tarczą do cięcia. I jedziemy. O, żeby nie przesadzić. Ale co roku tak robię i dobrze jest. Momentalnie to schodzi. Nożem. Nożem to za długo schodzi. Za dużo dłubania. Dobra. To teraz tylko łyk ciepłej kawusi i lecimy dalej. No już normalnie chodzą kombinerki. Także radość wielka. No jak się ma trochę ciągników w garażu, to tu się rzuci, tam się rzuci. Nigdy za mało kombinerek. Nigdy za wiele. A święta są, to człowiek rozkojarzony, bo myśli o barszczyku i nie tylko. Ale się skończą, to się wróci na normalne tory. Póki co jeszcze zabronujemy. O ty dziadu. No muszę go gasić, bo jak go zatrzymam? Ja! Zginęło mi jednak to światło, co urwałem przy siewniku. A kiedyś tam się je zateguje. Jedziemy. No to cóż, spróbuję na szybkości naprawić światło. Ale teraz tradycyjnie łyk ciepłej kawusi. Wasze zdrowie. Ogólnie bardzo dobrze się składa, bo znalazłem całą lampę. Kurde. Więc bez żadnego problemu się to powinno dać wymienić.
Oczywiście całej nie będę wymieniał, bo trzeba by było umieć podpiąć kabelki. A tutaj działają żarówki, więc by było szkoda. Ona nie jest aż tak bardzo rozwalona, żeby, żeby wymieniać całą. Wiecie, bez lampy to jak to wygląda jeszcze po drodze, jak się jedzie, to od razu się jest mocno podejrzanym. No i bajka. To oczywiście będę trzymał, bo kurde, żarówki się przydadzą, jak się tam popalą tamte. Wszystko się może przydać. A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!